Cześć, Paweł Lemański z tej strony. Dzisiaj goszczę na kanale SUPERSOUND. Przechodzimy od razu do konkretów. Yamaha P dwieście dwadzieścia pięć to pianino, które będzie idealnym narzędziem dla tych, którzy nie chcą dużo nosić, jedenaście i pół kilograma wagi. Dla tych, którzy potrzebują drugi instrument, czy też dla tych, którzy nie mają po prostu miejsca w domu, nie mogą sobie pozwolić na prawdziwy akustyczny instrument, bądź też na bardzo wielki instrument. To jest pierwszy instrument Yamahy, który został w ten sposób wyprodukowany. A więc zmieniono tutaj naprawdę wszystko od klawiatury po przyciski, po fizyczny wygląd. To już nie są te same instrumenty, co modele, czy tam generacje, serie poprzednie. dwadzieścia cztery brzmienia, sto dziewięćdziesiąt dwa głosy polifonii, interfejs audio. Posłuchajmy brzmienia fortepianowego pierwszego. Damper rezonans również tutaj się nam kryje. Bez pedału. Jest ta poświata alikwotowa. Zobaczmy, czy jest string rezonans. Oczywiście string rezonans również jest. Drugie brzmienie fortepianu kryje nam się pod wariacją. No właśnie, to brzmienie to jest typowo brzmienie takie yamahowskie. To pierwsze to C F X-ik. C F X od Yamahy. On jest naprawdę przyjemny. I szybki powrót do brzmienia drugiego. To brzmienie pamiętam z dawnych lat. Kolejne brzmienie. I następne. Zerknijmy do brzmień, y, pianin elektrycznych. Fender Piano z efektem. Zobaczmy następne brzmienie. Yamaha D X siedem. Kolejne. Wurli Piano.
Klasyczne brzmienie Yamahy, ale ono przywołuje nam właśnie taki sound trochę Rolanda. No ale posłuchajmy. Typowe lata dziewięćdziesiąte. Kolejne. I kolejne. Klawinet. Następne brzmienie, wibrafon. No i tutaj ciekawostka. Zastanawiałem się zawsze, po co takie brzmienie w, w instrumencie. A okazuje się, że mój syn, który chodzi teraz do szkoły muzycznej, zaczyna na wibrafonie, ćwiczy w domu <laughs> właśnie na tym brzmieniu. Tak więc to naprawdę ktoś kiedyś przemyślał i dobrze, że jest zaimplementowane. On się cieszy, że gra tym samym brzmieniem, co później będzie uderzał pałką w żywy, naturalny instrument. Klawesyn. Zauważcie, że jest efekt key off, czyli odrywanie strun. Smyczki. Tym sposobem mamy jeszcze pad, a więc ja mogę połączyć piano z padem i zagrać jakąś balladę. Jest jeszcze brzmienie basu. Ostatnie brzmienie to bas fretless.
Klawiatura w tym instrumencie to już nie G H S, czyli popularna klawiatura, którą znajdziemy jeszcze w M O D X-ie i w wielu innych pianinach cyfrowych. Natomiast tutaj jest G H C, to jest nowy twór Yamahy. Czy lepszy? Yy, powiem tak, to nie jest jakiś przeskok, taki, na którym byśmy mogli powiedzieć wow, jest super, jest zupełnie inaczej. Jest inaczej rzeczywiście, natomiast to nie jest przeskok w stylu klawiatura drewniana za grubo, grubo większe pieniądze kontra zwykła plastikowa. Świetnie, że jest progres i z tego należy być dumnym. Prawdopodobnie ta klawiatura pozwoliła nam też również obniżyć wagę instrumentu, co również jest ogromnym plusem dla tych, którzy potrzebują przetransportować się z miejsca na miejsce. Na pewno docenicie wagę lekko ponad dziesięć kilogramów. W tym instrumencie mamy Bluetooth, ale mamy również interfejs audio, a to oznacza, że podłączając się iPadem bądź innym komputerem jestem w stanie grać instrumentami wirtualnymi. I teraz fortepian czerpie z Yamahy, a wszelkie pady z aplikacji. Posłuchajcie. A to oznacza, że nie potrzebujemy dodatkowych przewodów, jedynie port U S B do instrumentu i te wszystkie brzmienia z zewnętrznego instrumentu, komputer, iPad, wychodzą nam właśnie z Yamaha, a więc możemy sobie grać chociażby na słuchawkach, możemy grać poprzez zewnętrzne nagłośnienie albo pokładowe dwa razy siedem watów. P dwieście dwadzieścia pięć to idealny kompan do ćwiczeń. Mamy metronom, ale mamy również dwadzieścia rytmów wbudowanych, możemy ćwiczyć razem z rytmem, ale z rytmem również podąża partia basu. A więc jeśli ja dam piano string, to mam całą orkiestrę, gdyż włączam sobie mój rytm i mam piano i perkusję, string i bas. Posłuchajcie. Warto zauważyć, że Yamaha P dwieście dwadzieścia pięć ma wyjścia liniowe. Lewy i prawy, opcjonalny pedał potrójny, wyjście na jeden pedał, zwykły, standardowy oraz wyjście słuchawkowe. A więc pełnoprawny instrument do ćwiczenia w domu oraz do występów live. Yamaha P dwieście dwadzieścia pięć jest oczywiście kompatybilna z aplikacją Smart Pianist. Podłączamy aplikację przewodem U S B bądź za pośrednictwem opcjonalnego Bluetooth i możemy łączyć się z naszym instrumentem i aplikacją. Mogę zmieniać brzmienia.
Ale również mogę zmieniać przestrzenie, w której mają się znajdować. Ale kiedy kliknę Voice, zmieniam sobie moje fortepiany. Zobaczcie, wszystko mam dostęp do wszystkich brzmień. Jest dostęp do miksera, jest dostęp do oktaw, a więc mogę decydować, czy łączone brzmienie gra wyżej, czy też niżej. Jeśli wejdziemy w Piano Room, w tryb Piano Room, to możemy zmieniać przestrzenie, w jakiej znajduje się nasz fortepian. Posłuchajcie. Zmieniamy na Concert Hall. Klub. Wyłączamy całkowicie i wracamy do Recital Hall. P dwieście dwadzieścia pięć, Bluetooth audio, nowa klawiatura, nowej jakości brzmienia C F X na pokładzie, dwadzieścia cztery brzmień, sto dziewięćdziesiąt dwa głosy polifonii. Naprawdę jest w czym wybierać. Serdecznie Was zapraszam do zapoznania się z tym instrumentem. Z mojej strony to wszystko. Na razie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.